Julie, e, mówiąc szczerze, dzisiaj życiowa rola na Oscara chyba.
Hmm. No na pewno w przykrych okolicznościach to wszystko, bo kontuzja, kontuzja Zuzy. No ale mimo wszystko cieszę się, że, że dostałam akurat taką szansę dzisiaj i że pokazałam się z dobrej strony. Na pewno miałam bardzo duże wsparcie e, od dziewczyn, ogólnie od rodziny i tak dalej, więc e, to na pewno mi w jakiś sposób pomogło, chociaż nie, nie powiem, bo troszeczkę się stresowałam przed tym wszystkim, ale, ale mimo wszystko bardzo się cieszę z tego, że wygrałyśmy jako drużyna i tak dalej, a to moje M V P dzisiaj, no to bardzo miłe, ale cieszę się, że po prostu wygrałyśmy.
E, było trochę nerwów, czy raczej takie podejście, że jest robota do wykonania?
Wydaje mi się, że bardziej to podejście, że jest robota do wykonania. Na pewno personalnie troszeczkę się, nawet nie powiem, że obawiałam, ale miałam takie, że no to po prostu pierwszy mój taki ważny mecz w sumie w życiu o złoto i tak dalej i, i to na pewno troszeczkę mnie stresowało, ale cieszę się, że weszłam dobrze w ten mecz i, i tak na spokojnie nie myślałam o błędach albo o czymś, co mi nie wyszło, tylko myślałam o tym, że już jest kolejna piłka.
Teraz w Rzeszowie będzie już łatwiej?
Nie sądzę. Wydaje mi się, że to będzie to samo, jakby była, jakby był wynik zero zero, mam wrażenie. No okej, my wygrałyśmy, jest dwa jeden aktualnie, ale wydaje mi się, że to będzie bardzo ciężki mecz.
E, Malina, powitałbym cię chlebem i solą, ale zdaje się, już tak byłaś przywitana. No to opowiadaj, co tam u ciebie.
<laughs> Tak, prezes zdążył mnie przywitać staropolskim zwyczajem. No myślałam, że nie jest w stanie mnie niczym zaskoczyć, ale wczoraj kolejny raz mu się udało. Co tam u mnie? No wróciłam na szybko, jestem od wczoraj tak naprawdę z zespołem. Bardzo miło, szybko zostałam wprowadzona do, do, do drużyny. No wiele też dziewczyn, które, które tak naprawdę i grałyśmy razem i, i znamy się, więc myślę, że to bardzo gładko prze, przebiegło. No i dzisiejszy wynik to już w ogóle też wisienka na torcie. Mam nadzieję, że w sobotę uda się też zakończyć rywalizację.
<laughs> Tęskniłaś trochę za tymi trybunami?
No powiem, że, że to naprawdę zrobiło na mnie wrażenie kolejny raz. Myślałam, że po sezonie, który przeżyłam już w takiej atmosferze, no będę, przyjmę to jako taki, taki standard, ale kolejny raz gdzieś tam Tutaj kibice sprawili, że, że miałam te, te ciarki na plecach. No i jak zwykle dali radę, pokazali klasę. Chapeau bas.
Mam nadzieję tylko, że nie będziesz chciała wracać tutaj na jeszcze jeden mecz, wolisz się tylko przejechać do Rzeszowa.
No zdecydowanie życzyłabym sobie, a przede wszystkim dziewczynom, które, które są mega już obciążone też fizycznie, żeby zakończyć po prostu dla zdrowia rywalizację w, w sobotę. Natomiast to będzie bardzo ciężki mecz i, i musimy tutaj wszystkie ręce na pokład, przygotować się jak naj, najlepiej do tego meczu, zregenerować przede wszystkim szczególnie dziewczyny, które są najbardziej obciążone graniem. No i jedziemy tam zakończyć to, to, tą rywalizację, także myślę, że będzie bardzo, bardzo zacięty mecz.